Cześć, witajcie na kanale Nudzi mi się w odcinku urodzinowym. Dokładnie to piątego marca przypada rocznica opublikowania pierwszego filmu na kanale. Jako że są to urodziny, nie mogło oczywiście zabraknąć torta. Niestety na torcie brakuje świeczki, zapomniałem jej zaimplementować. Nadrobię to w przyszłym roku, więc w przyszłym roku już właśnie pojawi się tort ze świeczką. Też nie ma żadnego szampana ani innego trunku. Nawet piccolo brakuje. Tu pozdrawiam ekipę Niskiego Pressingu, z którą całkiem niedawno świętowałem też pierwsze urodziny i tam właśnie się raczyliśmy tym bezalkoholowym trunkiem. A w dzisiejszym odcinku powiem co nieco, jak wygląda Nudzi mi się w liczbach. Czyli to, jak chętnie oglądaliście ten kanał, jaki film najbardziej się Wam podobał. Powiem też o Was, co YouTube na Wasz temat mi podał w statystykach. I zacznę od tego, że zostało opublikowane w tym roku, w tym pierwszym sezonie czterdzieści filmów. Były to zarówno filmy dotyczące, różne, były to różnego rodzaju poradniki, dużo było odcinków właśnie dotyczących programowania, one stanowiły ponad jedną trzecią wszystkich produkcji na kanale. I to programowanie też zdominowało, ono stało się takim głównym tematem kanału i tak już pozostanie. O tym też mówiłem w Q A, który był noworo-, na początku roku nagrany właśnie tym noworocznym Q A. Więc kanał już się skupi głównie na programowaniu, choć zaczynał właśnie od tematów związanych z majsterkowaniem i tu mogę zapowiedzieć, że tematy związane z majsterkowaniem się jeszcze pojawią na kanale, ale pojawią się prawdopodobnie bardziej pod koniec roku albo dopiero w przyszłych latach działania tego kanału. I będzie to takie majsterkowanie właśnie połączone z programowaniem. Będziemy wykorzystywać Raspberry Pi i budować różne mechanizmy sterowane właśnie przy pomocy tego ma- małego komputerka. Takie są plany. Zobaczymy, jak to będzie. I już właśnie przejdę do statystyk.
Subskrypcje. I tutaj na ten moment, na moment, w którym nagrywam, jest to trzysta pięćdziesiąt trzy osoby. Bardzo serdecznie dziękuję tym osobom, że zechciały subskrybować ten kanał, bo każda subskrypcja, co też podkreślam co jakiś czas, mobilizuje. Każdy właśnie taki stały widz, który postanowi śledzić kanał, jest taką zachętą do pracy, żeby jeszcze bardziej się starać, żeby rozwijać ten kanał, żeby robić jak najciekawsze tematy. Też cieszy mnie cały feedback, który od Was otrzymuję, różnego rodzaju komentarze. Niestety na razie nie ma ich za wiele, co żałuję. No mam nadzieję, że będzie troszkę lepiej, że chętniej zaczniecie się udzielać, będziecie pisać swoje wrażenia na temat odcinków, będziecie też sugerować tematy na odcinki związane z programowaniem. Chętnie poczytam, o czym byście chcieli posłuchać, co powinienem na kanale zaprezentować. Więc jestem jak najbardziej otwarty na takie wasze sugestie, więc piszcie komentarze, chętnie właśnie poczytam, chętnie coś zrobię na podstawie tego, co wy tutaj oczekujecie. I przejdziemy teraz dalej jeszcze na ten temat komentarzy i nie tylko, na temat takiego właśnie kontaktu z wami na takich interakcjach. Wrócę do tego pod koniec filmu. Tymczasem właśnie wracając do statystyk. Źródła wizyt. I tu lekkie moje zaskoczenie. Pamiętam, jak zaczynałem tworzyć ten kanał, to główne źródło wizyt to był mimo wszystko Facebook. Najczęściej właśnie wchodziliście na moje filmy poprzez klikanie linków na Facebooku umieszczonych w różnych grupach tematycznych, czy to też udostępnianych przeze mnie, przez członków Stowarzyszenia Sproject i, i tak dalej. A obecnie jakby te źródła zewnętrzne stanowią tylko czterdzieści cztery procent wejść. Co jest moim zdaniem fajne, bo to oznacza, że coraz częściej właśnie wchodzicie na mój kanał nie poprzez jakieś tam grupy, poprzez udostępnienie odcinków na zewnątrz, tylko już zaczynacie wyszukiwać mój kanał w przeglądarce. No i o tym też świadczy druga tutaj, drugi element tej statystyki, dwadzieścia jeden procent. Tyle stanowią widzowie, którzy wyszukują kanał poprzez różnego rodzaju hasła wpisywane w wyszukiwarkę YouTube'a. Trzecią grupą tutaj są to widzowie, którzy wchodzą na stronę kanału i w ten sposób przeglądają moje filmy, co też mnie bardzo cieszy, że właśnie odwiedzacie moją stronę i tam wybieracie swoje filmy. To jest naprawdę zachęcające, że Głównie z tych źródeł zaczynacie odwiedzać kanał, nie tylko przez tego Facebooka, chociaż oczywiście tutaj w żaden sposób nie neguję widzów z Facebooka. Serdecznie ich witam i zapraszam. Chcę, żebyście tu zaglądali. Mam nadzieję, że właśnie zaglądając z Facebooka staniecie się tymi stałymi widzami i dołączycie do grona tych trzystu pięćdziesięciu trzech subskrybentów i będziecie śledzić to, co się dzieje na kanale. Kolejną grupą tutaj, jaką Facebook mi podaje, no to są różnego rodzaju bezpośrednie i nieznane źródła wejść. Bezpośrednie oznacza to, że na przykład dostaliście w subskrypcji link i weszliście przez ten link w subskrypcji, albo gdzieś dostaliście na jakiejś stronie link do kanału i w ten sposób jakby odwiedziliście kanał, odwiedziliście jak, jakiś film. To znaczy tu chodzi bardziej o te bezpośrednie, czyli link do filmu. Na, na jakiejś stronie gdzieś został zamieszczony i w ten sposób trafiliście na mój film. Dalej mamy funkcję przeglądania. To są funkcje, które wykorzystujecie przede wszystkim przeglądając inne filmy. Czyli wchodzicie na mój kanał na przykład poprzez wyświetlenie miniaturki albo poprzez kartę u któregoś ze znajomych, którzy polecają mój kanał. Tu całkiem możliwe, że wchodzicie z kanału Cyberiusa, którego też serdecznie pozdrawiam. Więc to są takie wejścia i one stanowią sześć procent wejść, przepraszam, pięć procent wejść. No i są też wejścia, których YouTube nie potrafi zdefiniować i ta grupa stanowi aż dwanaście procent. Więc tak wyglądają wejścia na kanał. No i teraz co nieco na temat Was, czyli informacje, które YouTube przedstawia mi na temat widzów. Oczywiście dominującym krajem wejść jest Polska. Najczęściej oglądacie mnie w Polsce, co stanowi siedemdziesiąt jeden przecinek sześć procent. No ale prawie trzydzieści procent widzów z zagranicy jest, co jest też nieco zaskakujące, bo kanał jest prowadzony po polsku, więc to by sugerowało, że widzowie też są osobami mówiącymi po polsku, bo trochę mnie by zdziwiło, jakby osoba nierozumiejąca polskiego próbowała oglądać kanał, na którym są publikowane głównie właśnie filmy poradnikowe, czyli filmy obecnie głównie dotyczące właśnie programowania i, te, i porad, do, jak programować, jak rozwiązać różne problemy programistyczne.
No i przejdziemy do ci widzów. I tu nie ma wielkiego zaskoczenia. Oczywiście dominującą grupą są mężczyźni. To jest normalne w przypadku kanałów technicznych lub kanałów sportowych. Ale co mnie cieszy, w przeciwieństwie do kanału Niski Pressing, który mam przyjemność tworzyć z Pawłem Janturą i Maćkiem Matwiejem, gdzie widzów o widzów mężczyzn jest zdecydowanie więcej, bo prawie dziewięćdziesiąt dziewięć procent czy dziewięćdziesiąt osiem procent, już dokładnie nie pamiętam. U mnie na szczęście jest już te prawie pięć procent kobiet, więc panie również się interesują tematem programowania, tematami technicznymi. I to jest miłe, że właśnie nie tylko panowie oglądają, że również przedstawicielki płci pięknej zaglądają na kanał i jakieś treści próbują z tego kanału pozyskać, jakieś rzeczy się nauczyć może, a może oglądają filmy związane z recenzjami, bo takie filmy też się pojawiły na kanale. Więc naprawdę serdecznie paniom dziękuję. Mam nadzieję, że ta statystyka będzie się zmieniać, że jeszcze więcej pań zainteresuje się programowaniem i jakby w przyszłym roku może ta statystyka będzie osiemdziesiąt do dwudziestu. Kto wie. Na razie, jak widać, prawie pięć procent stanowią kobiety. Co jest więcej niż na kanale o piłce nożnej, więc, więc i tak jest jakaś ciekawa różnica. I teraz statystyka, która mnie najbardziej zaskoczyła. Wiek widzów. Początkowo myślałem, że mój kanał głównie jest oglądany przez y, może jakichś licealistów uczących się programowania, może jeszcze młodszych widzów, ewentualnie właśnie jakichś studentów. A tu się okazuje, że największą grupę stanowią osoby starsze ode mnie. Osoby w wieku trzydzieści pięć do czterdziestu czterech lat. Jest to aż prawie pięćdziesiąt sześć procent, dokładnie pięćdziesiąt pięć przecinek siedem procent. No i drugą taką dominującą grupą są osoby w wieku dwadzieścia pięć do trzydziestu czterech. Więc to jest takie lekkie zaskoczenie. No nie spodziewałem się, że jednak średnia wieku widzów będzie znacznie wyższa niż to zakładałem. Ale to cieszy, to cieszy, że właśnie osoby nieco starsze ode mnie interesują się tą tematyką, chcą uczyć się programowania, chcą pogłębiać swoją wiedzę i, i wchodzą na mój kanał, żeby tutaj zdobywać tą wiedzę.
Dalej mamy hasła, które wpisujecie w wyszukiwarkę, czyli w jaki sposób właśnie znajdujecie ten mój kanał, jak te dwadzieścia procent widzów wchodzi na mój kanał. Właściwie nie dwadzieścia procent, bo tu do, dochodzi też wyszukania nie filmów, a wyszukania y, strony. Więc y, tam była strona, już szybko wrócimy do tych statystyk, czyli mamy dwadzieścia jeden plus dwanaście, no to mamy trzydzieści trzy procent widzów. Wchodzi przez wyszukiwarkę, a trafia na kanał wpisując albo nudzi mi się, czyli nazwę kanału, albo programowanie Python. Więc widać, tematyka programowania nie bez przyczyny stała się tą tematyką dominującą. To jest coś, co najchętniej chcecie tu oglądać na tym kanale, dlatego zrezygnowałem już z robienia tematyki filmowej. Może tematyka filmowa się pojawi nieco w innym miejscu. Są pewne plany, żeby pojawiła się taka tematyka na głównym kanale Stowarzyszenia Sproject, które jakby specjalizuje się w produkcjach filmowych i telewizyjnych, więc tam możliwe, że się wkrótce pojawią jakieś filmy dotyczące techniki filmowej. No wkrótce, na razie nie wiadomo kiedy, bo jeszcze tu nie <laughs> ustaliliśmy żadnych szczegółów, ale mogę powiedzieć, że takie plany też gdzieś są, żeby ruszyć również tamten kanał, żeby tamten kanał też troszkę rozwijać. No i zbliżamy się nieuchronnie do końca, czyli najpopularniejszy film. No i tutaj już nie ma zaskoczenia. Oczywiście najpopularniejszym filmem, który został obejrzany już prawie tysiąc razy, jest wprowadzenie do programowania w Pythonie. Był to trzeci odcinek na kanale i przyznam się, nie byłem z niego jakoś specjalnie zadowolony, wręcz bym powiedział, że teraz bym zrobił go dużo lepiej niż rok temu. Uważam, że był troszkę nudny, przegadany z mojej strony. No i w związku z tym jakby chcę to poprawić, a poprawić w sposób taki, że wkrótce pojawi się na kanale nowa seria, seria dotycząca właśnie podstaw programowania w Pythonie, gdzie będę w krótkich, w miarę krótkich odcinkach opowiadał o poszczególnych funkcjonalnościach, poszczególnych składowych programowania. To właśnie pogłębiając jakby elementy, pogłębiając informacje na temat poszczególnych elementów, jak je stosować. Więc to pojawi się niebawem, myślę, że już w marcu pierwsze odcinki z tej serii właśnie nowej, skierowanej do początkujących programistów się pojawią. I to będzie tyle, jeśli chodzi o statystyki.
Ale mia- obiecałem wcześniej, że powiem co nieco na temat jeszcze jednej nowości, która się pojawi. Mianowicie możecie mi wysyłać swoje problemy programistyczne yy, poprzez maila. Tam opisać jakieś zagadnienie, czy to, nie wiem, zadanie z uczelni, czy inne zadanie, jakiś problem, który Wam się yy, zdarzył. I ja postaram się odpowiedzieć na tego waszego maila, może nagrać jakiś odcinek, jeśli problem będzie dosyć ciekawy, czy nawet właśnie takie problemy typowo szkolne też możecie jak najbardziej przysyłać. Chętnie i takie odcinki pokażę, jak rozwiązać różnego rodzaju zadania ze szkoły, czy to z liceum, czy to ze studiów. Więc jestem otwarty, możecie wysyłać na mój mail. Mail jest podany w opisie filmu lub możecie też wysyłać filmy poprzez filmy, przepraszam, wysyłać swoje właśnie problemy programistyczne poprzez fanpage, do czego też serdecznie zapraszam tam. Myślę, że nawet szybciej odpowiem niż na maila, którego otrzymam od Was. No i mail też może teoretycznie trafić do spamu, więc to jest to ryzyko. Na Facebooku jest większa szansa, że Wam odpowiem, że ta wiadomość Wasza do mnie dotrze, więc zachęcam do wysłania tych rzeczy przez Facebooka, ewentualnie właśnie przez maila. I to by było tyle. To są takie nowości, które się właśnie pojawią niedługo. Będzie też kontynuowana seria dotycząca Django. Dalej będę pracował nad serwisem s project kropka p l. Niestety <laughs> planowałem ten serwis zakończyć do końca lutego, no i niestety nie udało się, ale jakby tutaj też się pojawia parę fajnych tematów na odcinki, które się, myślę, wkrótce też pojawią właśnie i pokażę kolejne właśnie takie rozwiązania, jakie zastosowałem, pisząc ten system klas na stronę stowarzyszenia. To jakby było tyle. Wkrótce też się prawdopodobnie pojawi nowa oprawa. Obecna oprawa głównie skupia się właśnie na tych elementach związanych z majsterkowaniem, które zaczynały kanał. No jakby z racji tego, że kanał się tutaj już zafiksował przede wszystkim na tą tematykę programistyczną, no to i oprawa musi być związana z tematyką programistyczną, więc tu czeka Zmiana, już jest muzyka przygotowana, będzie też pewnie zmiana w związku z nową oprawą, będzie też zmiana nieco formy tych odcinków poradnikowych, no ale to zobaczycie wkrótce. Ja dziękuję Wam za uwagę, oczywiście zachęcam do subskrybowania kanału, do klikania łapek w górę, do zostawiania komentarzy i do wysyłania właśnie tych problemów programistycznych na maila. Dziękuję Wam za uwagę, do zobaczenia, cześć!